Zgadnij piosenkę po emoji. Maszyna losująca.
Nie wiem co to jest.
<laughs> Trudny zespół Bajm.
Zastanawiająca się emotka. No Bajm, coś z prezentem.
Mhm.
Jestem straszny w takie gry. Nieodpowiednią osobę wzięliście. A jakaś podpowiedź?
Pan.
Pan?
Pan. Prezenty, dawanie.
Mikołaj, no ale co? Święty Mikołaj? Co?
Mogę ci zanucić.
Bajm?
Ta, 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 ra, ra, ta, ta, ta.
Co mi panie dasz?
Tak!
Aha, no tak.
<laughs>
Co mi panie dasz?
Ale to się trudne.
No świetne.
Dobra, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Ale ja jestem tragiczny w zgadywanki.
Uwaga.
Mam.
Bosko.
Ewelina Lisowska bije w stronę...
Tak, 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 tak.
Rozpędzeni coś tam, tak bez końca.
Tytuł, tytuł.
Coś tam, wszystkie plany biegną z nieznane dla słońca.
W stronę słońca. Tak, tak, brawo.
Tak? O!
Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Dziękuję bardzo.
Do 3 razy sztuka.
Kasia Cerekwicka. I choćbyś upadł na kolana, na kolana.
Jest.
Woohoo!
Bosko. 3 na 3, brawo.
O Jezus Maria. Dobra. Jeszcze jedno?
Jeszcze jedno. Dawaj, jeszcze jedno, jesteś taki dobry.
Nie, Dawid Podsiadło. X i fala to jest nie ma fal.
No i bosko.
Albo ma falnie.